Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Zacznijmy może od tego, że dużo rzeczy się dzieje na świecie, dużo konfliktów zbrojnych rozpoczętych. Te konflikty zbrojne zostały rozpoczęte nie dlatego, żeby chronić prawa człowieka, żeby walczyć o godność ludzką, tylko zostały rozpoczęte dlatego, że najbogatsi tego świata stwierdzili, że jeszcze nie są na tyle bogaci, by mogli już normalnie funkcjonować i żyć. Zresztą może bawią się w jakieś gierki, tak jak wielu z nas gra w gry komputerowe, tak być może oni grają w grę, która nazywa się świat. Również za konfliktami stoją politycy. Politycy, którzy przez lata nie dbali o dobro gospodarki kraju, w którym zostali wybrani, tylko dbali o własny interes. I to oni dążą do tego, żeby dziś nie zostać straconym, nie zostać wyrzuconym poza margines społeczny. Walczą dziś o to, robią wszystko, by doprowadzić do konfliktu zbrojnego, bo każdy konflikt zbrojny zamyka wszelkie postępowanie. Potem tylko ewentualnie historia może coś wspomnieć o ich złych rządach. Kolejnym elementem, który też dąży do tego, żeby się zawaliła europejska gospodarka, jest oczywiście Unia Europejska. To oni odpowiadają za sytuację gospodarczą w całej Europie. A dlaczego? No, natworzyło się tych biurokratów tak dużo i oni też popełniali błędy i dla nich dzisiaj sytuacja wojny to jest najlepsze rozwiązanie. Ale jak widać, budzą się ludzie w krajach Unii Europejskiej, budzą się ludzie, którzy poznali prawa i wiedzą, że ci ludzie, którzy siedzą u szczytu władzy, nas oszukują, bezczelnie to robią. Doprowadzają nas do szału swoimi propozycjami 15-minutowych miast, swoimi propozycjami ekologii. Dziwię się ekoświrusom, którzy myślą, że jak będzie mniej jeździło samochodów, to mniej będzie umierać ludzi na zatrucia lub mniej będą mniej chorować ich dzieci. Jesteście po prostu idiotami, ci, którzy tak myślicie. Każdy z was chce zrobić coś dla swojego dziecka czy dla swojego zdrowia, ale to, że do centrum Krakowa czy do centrum Warszawy wjedzie o 50 tysięcy samochodów mniej, to wcale nie znaczy, że poprawi się jakość powietrza. To nie o to chodzi.
Ale wam to wmówili, bo jesteście po prostu ekoidiotami i dlatego tak jest. Co się dzieje? Dzieje się to, że oczywiście my w Polsce słyszymy tylko o tym, jak to pan Wąsik i pan Kamiński siedzą w kiciu. Czy pan Hołownia to jest dobry marszałek Sejmu, czy tylko rotacyjny, czy niektórzy, tak jak mówią, że podobny jest do lalki Chucky. Nie wiem, to mało mnie to interesuje, ponieważ to nie wpływa na moje życie. Na moje życie ma wpływ to, co tak naprawdę dzieje się nie tylko w naszym kraju, ale również na całym świecie. I brak dostaw przez Morze Czerwone spowoduje kolejne podwyżki, które ja odczuję i każdy, i wielu Europejczyków, wiele osób na świecie odczuje sytuację, która ma miejsce dzisiaj na Morzu Czerwonym. Przez wojnę, którą wywołał Izrael wobec Palestyny. Tutaj ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale niektórzy pokazują, że Google wymazały Palestynę z map. No, ja wam chciałem tylko powiedzieć, że Google wymazały Palestynę z map nie teraz, w ciągu ostatnich 100 dni, kiedy trwa konflikt zbrojny w Palestynie, tylko <clears throat> wykreślono ją już z pół roku wcześniej. Czy to był błąd Google'a, tak jak było z naszą walutą? Czy może Google pokazuje nam od czasu do czasu, dla tych, którzy potrafią coś zauważyć, co się wydarzy w najbliższym czasie, żebyśmy byli przygotowani? Być może pracują tam ludzie, którzy pozwalają na to, by społeczeństwo coś dostrzegło i coś zobaczyło. Bo jeżeli wierzycie w to, że rynki walutowe, rynki złota czy bitcoina <clears throat> są całkowicie niekontrolowane i to wszystko wynika z ruchów niezależnych od jakiejś tam elity z góry, to jesteście w grubym błędzie. Wszystko jest z góry zaplanowane po to, żeby móc się dorabiać i oni to robią. Czasami ktoś przemyca informacje dla osób takich jak my, zwykłych obywateli, zwykłych ludzi, którzy mogą spróbować się w jakiś sposób zabezpieczyć. Wielu oczywiście uzna tą sytuację, która była za nieważną pomyłkę, a ja uważam, że pomyłek nie ma, zwłaszcza w takich firmach jak Google. Zresztą widzicie, co się dzieje już z ceną dolara i z ceną euro. Już zaczynają iść do góry i tylko wczorajszego dnia dolar poszedł w górę o około 5%. Więc to zaczyna się dziać, tylko my musimy to dostrzegać. Kolejną ciekawostką, która wydarzyła się, to zwycięstwo w Holandii partii, która chce wyjść z Unii Europejskiej. Czyżby Holandia była kolejnym krajem, które opuści to szacowne grono Unii Europejskiej? Jeżeli tak zrobi, to my jako Polska powinniśmy być kolejni, powinniśmy uciekać z Unii Europejskiej, ponieważ Unia Europejska, tak jak mówię, to piramida finansowa, a każda piramida finansowa, która nie może się dalej rozszerzać, a Unia Europejska nie może się już dalej rozszerzyć, musi się zapaść. I zapaść tej piramidy finansowej pod nazwą Unia Europejska jest już bardzo bliski. Kiedyś to było EWG, jeszcze wcześniej współpraca stali i węgla, a dzisiaj mamy Unię Europejską. Unię Europejską, której tak naprawdę dominują na dzień dzisiejszy Francja i Niemcy. Wcześniej jeszcze dominowała Wielka Brytania. Ale Wielka Brytania wyszła, bo wiedziała, że nie ma już czego, o co się powiększać. Bo o wszystko, co mogli z bloku wschodniego się powiększyć, to już to zrobili. Nie powiększą, bo Rosjanie nie pozwolą Ukrainie wejść do Unii Europejskiej. Rosjanie nie pozwolą Białorusi wejść do Unii Europejskiej. A Turcja już nie chce wejść do Unii Europejskiej. Więc, moi drodzy, o co mamy się powiększyć? Już nie ma o możliwości powiększenia się, więc <clears throat> ta cała rozbudowana biurokracja musi upaść. Nie ma innego wyjścia. Dlatego doprowadzają do sytuacji takiej, żebyśmy jak najbardziej się skłócali. Jak wiecie, dlaczego powiedziałem, że najbardziej wzbogacili się Niemcy, wzbogacili się Francuzi i Wielka Brytania? Ano dlatego, że jak spojrzycie, to w takich krajach jak Polska nie ma już żadnego przemysłu. Jeżeli ktoś powie, że o, bo coś tam, jakaś fabryczka jest, to po pierwsze są bardzo małe zakłady, nie mające wpływ na naszą gospodarkę. Po drugie, zniszczono nam zakłady, które funkcjonowały i można by je było wymieniać długo. Po trzecie, zniszczono również polski handel, zwłaszcza handel spożywczy, który jest zdominowany przez markety francuskie i niemieckie. Tak samo jest z branżą budowlaną, gdzie też zdominowana jest ta branża przez markety niemieckie i francuskie. Tak więc Nie ma możliwości, żeby piramida finansowa ustała w momencie, kiedy nie ma możliwości się rozrastać i połykać kolejnych gospodarek. Nie zależeć będzie na tym również Niemcom i Francuzom, żeby utrzymywać nas, bo po co? Oni co mogli, to wzięli. My i tak już jesteśmy uzależnieni i od Francji, i od Niemiec gospodarczo. Jeżeli dziś Niemcy i Francja postanowiłyby opuścić Unię Europejską, to Unia Europejska żyłaby w głodzie przez kolejne 30-40 lat. W głodzie, w nędzy i braku technologicznym. Brzmi przerażająco, ale nie dlatego, że nie potrafimy tego robić, tylko dlatego, że nasi rządzący pozwolili, żeby nas wydymano, żeby nas po prostu okradziono. To oni na to pozwolili. I dzisiaj robią wszystko, żeby nie pozwolić na to, żebyśmy my się obudzili, żebyśmy my się pogodzili, żebyśmy byli razem, żebyśmy razem działali, bo wiedzą wtedy, że jeżeli my się zjednoczymy, to nie tylko pan Kamiński i pan Wąsik będzie w więzieniu. Oni wiedzą, że oni wszyscy skończą w więzieniu z wyrokami na wiele, wiele lat. Tak to wygląda. Dlatego nie piszcie mi, że po co to robię, bo budzi się coraz więcej społeczeństwa i dlatego to robię. Nie piszcie mi, że wszędzie na świecie robiono to samo, bo po to Bóg dał nam rozum, żebyśmy mogli go wykorzystywać. A skoro na świecie robiono wszędzie to samo, to znaczy się, że wszyscy działali pod dyktando jednego globalisty. To jest tylko na to dowód, a nie dowód na to, że tak musiało być. Bo głupota na całym świecie może wydarzyć się tylko dlatego, że na całym świecie tą głupotę, na tą głupotę pozwala ta sama grupa, grupa globalistyczna, która dziś spotka się w Davos, która ustali kolejne rzeczy i które kolejne rzeczy, jeżeli nie sprzeciwimy się tym ich działaniom, tych ich propozycjom, nie staniemy ramię w ramię, nie tylko Polak przy Polaku, ale cała ludzkość nie stanie ramię w ramię, to tak jak mówią, zrobią depopulację, zniszczą nas, doprowadzą do tego, że będziemy żyć tylko i wyłącznie w obrębie własnego domu, że będziemy żyć tylko i wyłącznie, będziemy wiedzieć, co się dzieje. Wrócimy po prostu do epoki kamienia łupanego.
Chociaż pozwolą nam być może oglądać w telewizji, jaki piękny jest świat, by dalej można było nam wciskać kit, że to jest jedyny sposób na uratowanie naszej planety. Wiem, dziś długo, ale warto. Cześć, pozdrawiam Was.